Wjeżdża Diox i wiesz już, co się święci. Kolejna płyta siedem minut po śmierci.
Gadaliśmy o tej, y, tych producentach, których było bardzo dużo na płycie siedem minut po śmierci, no bo sześć bitów zrobił Michu, y, resztę tam no powiedzmy no Ślimak, y, tam Bones też jeden bit zrobił i ogólnie. I mówisz, y, jak to, nie bałeś się, że to się rozjedzie konceptualnie, czy wiesz, y, bo spójniejsze są płyty, powiedzmy, kiedy są z jednym producentem, typu w, w, w tym przypadku w duecie z Returnersami albo z Michem, jak potwierdzone info.
Wiesz co, no ja zrobiłem kilka płyt, które były spójne <laughs> brzmieniowo i jakby to był trochę celowy zabieg, żeby, żeby pójść w trochę różne klimaty, w różne e, strony też inspiracji, e, jakby, bo, bo ja pisząc głównie piszę do muzyki, nie, nie mam tak, że piszę sobie wiersz i później szukam do tego bitu, tylko raczej po prostu piszę do, do muzyki, więc chciałem też e, spróbować zrobić różne rzeczy e, właśnie do różnej muzyki, a, a pisząc e, do, do klasycznych bębnów, które, które mają returnersi w jakimś określonym tempie i tak dalej, jednak te rzeczy ich mocno spójne są ze sobą, no to, to byłem w pewien sposób może ograniczony, to nie, no bo wiadomo, że też wszystko, co zrobię, zależy ode mnie, ale, ale jednak musiałem działać już wtedy na jakimś określonym polu. Tutaj miałem trochę łatwiej, bo, bo jak chciałem zrobić lightowy numer klubowo, dyskotekowo, buracko, przaśno, wieśniacko, yy, jesteś uśmiechnięta na przykład, to, to po prostu przyszedłem do Micha i mówię, dawaj robimy klepando, nie?
A to który taki był? Powiedzmy. Aha. No.
Jak, jak chciałem yy, coś, co, co miałoby gdzieś tam zakrawać o, o jakąś, powiedzmy, muzyczność bardziej niż po prostu yy, klepando, no to, to pogadałem z Michem, że chciałbym yy, taki beat, jak na przykład jest Polskie Nagrania, wiesz co chodzi, że, że jednak są to zupełnie różne rzeczy i, i słychać ich yy, rozbieżność produkcyjną, pomimo tego, że zrobiła to jedna osoba. Na przy-, w przypadku Sermicha było to tyle łatwe, że to jest gość, który może zrobić wszystko i to dosłownie w pięć minut. No ale, ale jak myślę, że finalnie dla tej płyty to, to dobrze zrobiło, że, że tak jest. Jakby ja jest, jestem zadowolony z tego, że, że, że taki wymiar to ma.
Bardziej niż
Nie, jakby nie zupełnie bym tego nie porównywał, jakby oceniam to po prostu <coughs> jako ten konkretny projekt i uważam, że, że w tym akurat w tej sytuacji to zdało egzamin.
z poprzedniej. Mhm. A tak y, jeszcze patrzę po liście gości, ich jest dosyć sporo. Y, więcej niż powiedzmy na backstage'u i logice gry. I ty, w tym momencie, kiedy tam się zrodził ten taki trochę hating, właśnie o którym gadaliśmy przed chwilą, y, czy to y, było może też taki zamiar, żeby zamysł taki, żeby pokazać, wy mnie hejtujecie, ale mnie propsuje takie osoby jak Hada, Eldo, Pelson, cała czołówka i to jest takie trochę pstyczek w ich kierunku, czy po prostu goście się znaleźli, bo się znaleźli bez żadnego roz...
Wiesz co, myślę, że myślę, że jakbym chciał yy, w ten sposób budować swój, swój fanbase, no to pogadałbym z ludźmi, którzy są aktualnie jakby topowymi graczami i domyślam się, że raczej nie byłoby jakichś większych problemów, żebym zaprosił pana X czy Y, którzy, nazwijmy to, na których jest hype, a, a cytują moje wersy na swoich płytach, więc jakby domyślam się, że, że raczej gdzieś szanują moją muzykę, więc prawdopodobnie też mogliby mi się nagrać na płytę.
Czyli nie chci...
Ale, ale jakby na moją płytę zaprosiłem ludzi, z którymi wcześniej już gdzieś współpracowałem, przeważnie. Chyba nie, nie było takiej sytuacji, żeby... Pa, parze, parze, nie, nie nagrywałem wcześniej z Parzelem nigdy.
No tak, L...
No ale umówmy się, no Parzel jakby jest po prostu zajebistym raperem w moim odczuciu, ale jakby nie jest osobą, która komercyjnie miałaby sprawić, że moja płyta odniosłaby sukces lub nie. I ja zupełnie jakby, wiesz, wierzę w to, że, że, że słuchacze pomimo tego, że przychodzą jakieś mody mniejsze lub większe na jakieś rzeczy, że są po prostu świadomi, jeżeli yy, ktokolwiek słucha mojej muzyki albo chce, chce kupić moją płytę, to kupi ją finalnie dla mnie, tak jak ja kupowałem yy, płyty moich ulubionych artystów, bez względu na to, kto był gościnnie na tej płycie. A, a, a to, to, że ja zaprosiłem takich, a nie innych ludzi, było tylko i wyłącznie warunkowane tym, że uważam, że ich zwrotki pasują do danej tematyki, do danego numeru, bitu i, i totalnie nie, nie dobierałem tego pod kątem udowadniania y, koneksjami tego, że, że wiesz, że, że mógłbym w oczach hejterów, y, wiesz, jakby y, dać im, próbowałbym im dać do zrozumienia, że, że ich hating jest y, nie na miejscu.
Nie no tak. No. Nie, nie, nie. Nie.
Być może jest na miejscu, wiesz co chodzi, ja tego nie wiem, może, może o, jakby...
A zastanawiałeś się kiedyś, jak ci jakiś trafny argument przeciwko tobie yy, jest, ma rację bytu, że tak powiem?
Wiesz co, no na pewno kilka z tych argumentów, które gdzieś tam do mnie dotarły, dały mi do myślenia i, i tak samo jak y, y, to, że pięćdziesiąt osób propsuje jakąś rzecz, nie sprawia, że ja uważam, że ta rzecz jest lepsza lub gorsza. Y, tak.
siedemdziesiąt milionów osób w weekend spropsowało poprzez obejrzenie i to nie znaczy, że to jest dobre, tak?
Wiesz co, no może to jest dobre, może po prostu mi się to nie podoba, wiesz o co chodzi. Ja rozumiem to, że też ludziom mogą się nie podobać rzeczy, które ja robię i ja tego nie oczekuję, że one będą im się podobały. Jakby yy, wolę, żeby tych ludzi, którzy się tym cieszą, było mniej, ale żeby oni się tym cieszyli, co ja zrobię, niż żeby było tych osób pięćdziesiąt razy więcej, ale będę kurwa pajacem na sznurku, który robi to pod nich. Sram na to.
No tak, żeby tylko swoje robić.
Jakby wiesz o co chodzi, no jasne, jeżeli chciałbym robić to pod ludzi, no to umówmy się, no pogadałbym z pięcioma raperami, którzy mają hype. Zrobiłbym sobie pierwszy singiel taki, że odpaliłbym preorder i opierdoliłbym trzy razy tyle płyt w samym preorderze niż sprzedaję zawsze przy, przy, przy moich płytach, bo, bo ludzie by byli podpaleni, wiesz, na taką akcję, ale ja nie, ja nie gram, kurwa, w taką grę, bo, bo taka gra ma po prostu krótkie nogi i uważam, że jeżeli ktoś nie broni się sam tym, co, co jest w stanie zrobić, no to, to po prostu się nie broni.
No tak, ale nie o to ci chodzi.
No ja jakby liczę się z tym, że nie wszyscy muszą kochać moją muzykę i że może przyjść taki moment, kiedy po prostu yy, zupełnie nikt nie będzie miał ochoty tego słuchać. Szanuję to, że ktoś ma taki wybór, tak? I jakby nic to zupełnie nie zmienia w tym, co, co tworzę i, i co, co będę tworzył.
Nie, no jasne. A słuchaj, jeszcze yy, kawałek Oni tego chcą, remix. I ostatnio na dniach informacja się pojawiła. Yy, powiedz mi tak, yy, czy zwrotki yy, twoje będą jakieś dodatkowe? Yy, czy będzie kilka twoich zwrotek, czy jedna ta sama, refren yy, będzie, nie wiem, yy, po dwóch zwrotkach yy, twoich, czy tam kolejno następujących raperów? Jest ich tam sporo, jakieś kulisy co do tego, coś powiesz?
Wiesz co, jeżeli chodzi o ten remix, to moje zwrotki są te, które były w oryginale.
Hmm?
Ym, jakby była to świadoma decyzja, nie dlatego, że nie umiałbym napisać e, szesnastu linijek, tak, tylko mm, w momencie, w którym zacząłem dostawać e, zwrotki od raperów, którzy są w tym numerze, e, jakby to, co oni nawinęli w swoich zwrotkach, byłoby w moich zwrotkach. W sensie jakby gdybym z-, gdybym zmienił swoje zwrotki z oryginału, yy, one niczym by się nie różniły od zwrotek gości.
Nie chciałbyś dublować?
W sensie jakby uważam, że w, w trakcie zdecydowałem, że nie będę pisał tych zwrotek, ponieważ moje zwrotki są na tyle, yy, pomimo tego, że nie ma jakiejś tam turbo ekwilibrystyki rapowej, wiesz, z przyspieszeń i, i jakichś super efektów na tych yy, wokalach, yy, to, to jednak yy, one mają jakiś swój charakter.
Aha, aha. Podobne.
Yy, są napisane w jakiś sposób spójny dla siebie i jakby stworzyły ten numer, więc yy, w momencie, w którym ja bym teraz napisał zwrotki o tym, że wszyscy chcą siana, ale ja je pierdolę i w ogóle wiesz, i tak dalej, no to... Poczekaj sekundę. E, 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 brzyna. Fajnie, szanuję to.
Emocje. Tam się dzieje.
Emotional. Yy, I, I jakby postanowiłem po prostu zostawić te zwrotki, bo nie uważam, że one są złe, a wymienianie ich tylko po to, żeby je wymienić, byłoby, byłoby po prostu zagraniem pod publikę, że wiesz, że o dobra, fajnie, postarał się, wiesz co chodzi, no spoko, ja się mogę postarać, tylko że zrobię to pisząc nowe numery na moją płytę, jakby nie muszę e, samemu odświeżać tego numeru, bo, bo jakby ten numer sam w sobie się broni jako singiel, jest e, mu-, muzycznie bardzo spoko.
Na siłę za bardzo. No ale w pusherze remix jeden czy dwa zwrotki twoje jednak nowe się pojawiły.
Czemu akurat tam się pojawiły, a nie były <laughs> z, po-, z poprzedniej?
Wiesz co, no bo, bo jakby mogłem powiedzieć coś, coś więcej na ten temat. Jak w tej, w tym przypadku y, byłoby to robienie na siłę. Zro-, jak, jeśli napisałbym te zwrotki, chyba jakby wiesz, no po wydaniu y, sześciu płyt legalnie i zrobieniu kilku demówek, chyba nikt nie ma wątpliwości, że mógłbym napisać szesnaście linijek i nagrać nową zwrotkę. Mógłbym, ale, ale zrobiłbym to tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby się komuś, nie wiem, przypodobać albo wiesz, o co chodzi, no.
No wiadomo.
Uważam, że, że moje zwrot, moje zwrotki w tym numerze są zajebiste.
Nie no, jasne. Nie no, kumam. Kumam.
O, o, te zwrotki z oryginału są zajebiste i tak samo jak w przypadku Pushera też uważam, że zwrotka oryginalna była zajebista, ale jakby miałem jeszcze kilka rzeczy, które mogłem nawinąć, chciałem w danym momencie i, i po prostu to zrobiłem.
Mhm. Nie no, spoko. A jeszcze...
A jeśli chodzi o, o gości, o których wspomniałeś, to mm, nie wiem, czy wszyscy, którzy oglądają ten wywiad, wiedzą, ale będzie tam Miłosz, T D F, P R Z, Głowa i Wężu z P M M-ów, Małach, Mossad, kurwa, patrz,
I się obrazi. U, się obrazi zapomniany gość.
Wienio,
Aha.
i kogoś jeszcze brakuje teraz.
O, będzie, będzie.
Dogramy później, dokleimy.
<laughs> Dokleimy, to, to się doklei. Wracając do... A właśnie, y, Pelson, raper Pelson, mój ulubiony osobiście, że tak powiem, ze wszystkich, jakich tutaj słuchałem do tej pory. Y, powiedz, przecięliście się Kroki w dwa tysiące dwunastym roku na płycie Backstage. Y, Czuję do dziś na jego płycie U T D F-a w Tak się robi remix, też byliście razem. Czy to zwiastuje, że coś może...
Zapomniałeś, a pamiętasz jak?
A pamiętasz jak, ale tam było bardzo dużo.
O, majster, no dużo, niedużo. No jakby.
<laughs> I czy to zwiastuje jeszcze coś?
Wiesz co, no jakby totalnie nie wykluczam takiej współpracy. Jakby mega się jaram tym, co pisze Pelson i, i jak to rapuje i kim jest od, od wielu lat i też przez e, czas, kiedy ja byłem po prostu jeszcze dzieciakiem, e, był jednym z moich idoli, których, wiesz, których oglądałem na M T V i, i zazdrościłem mu, że wow, ale ma klip, ale wiesz, ale ma czapkę z napisem Ewenement, nie? Więc jakby dla mnie to jest mega zajawa, że ja mogę z nimi to robić i jakby no na pewno, wiesz, jeżeli okoliczności muzyczne będą temu sprzyjały, żeby, żeby nagrywać jakiekolwiek wspólne numery, to, to myślę, że będziemy to robić. Tak jak zresztą było to czy z Eldoką, czy z T D F-em, po prostu wiesz, jakby nie, nie wynika to z tego, że jest z góry założony plan, że o, zaproszę na płytę tego czy tamtego. Po prostu mam numer, w którym, wiesz, napisałem, napisałem jedną zwrotkę i wiem, że gdybym pisał drugą na przykład, to byłaby ona już wymęczona, albo byłaby pisana na siłę, albo, albo po prostu byłaby słaba.
Pasuje do tego.
E, więc e, no jeżeli jest to numer, że chcemy sięgać gwiazd tak naprawdę twardo stąpając po ziemi, no to myślę, że Pelson jest jedną z tych osób, która, która jakby Sama się narzuca jej persona w takim utworze.
No, zdecydowanie.
No.
Nie no tak, usposobienie całe. No, zbliżamy chyba do końca. Może się.
Się.
To co, jakieś słowo dla naszych fanów, których mam nadzieję będziemy mieć wkrótce na koniec.
Yy, Słowo do wszystkich fanów telewizji, którą właśnie oglądacie. Powiedzcie swoim znajomym, żeby również oglądali tą telewizję. Yy, Sprawdzajcie wywiady z raperami, sprawdzajcie wszystkie wydarzenia, które dzieją się wokół kultury rapowej, hip-hopowej w tym kraju.